Odpoczywamy sobie, drodzy Państwo, w kolejnym odcinku Głosu Brandysa. Plażujemy się właściwie, bo pięknie nam słonko zaczęło świecić w tej wiosennej już na szczęście aurze. No ale żeby nie było, że tak sobie tutaj przesiedzimy, przeleżymy i się tylko opalamy, to z Markiem Gryczem dzisiaj porozmawiamy też trochę o sporcie. Cześć, Marku.
Dzień dobry, cześć, dziękuję za zaproszenie.
Marek Grycz, drodzy Państwo, sportowiec, profesjonalny sportowiec, pięcioboista. Ja myślę, że wiele osób na Zaolziu kojarzy tę postać, kojarzy naszego gościa. Dodajmy, że Marków Gryczów jest więcej <laughs> tutaj.
No, często bywam mylony z moim wujkiem, który też jest dość <laughs> znaną osobą tu na Zaolziu.
Oczywiście mowa tutaj o Marku Gryczu, dyrektorze Polskiej Szkoły Podstawowej w Czeskim Cieszynie. Pozdrawiamy pana dyrektora.
Cześć.
No i też mi się zdarzyło, że wykręciłem numer do nie tego Marka Grycza.
No tak, wydarzyło, nie byłeś pierwszy ani ostatni na pewno.
<laughs> Słuchaj, Marku, pięciobój nowoczesny, zanim w ogóle zaczniemy rozmawiać o tej dyscyplinie składającej się z wielu innych dyscyplin, no to tak Cię wywołam do tablicy. Potrenowane dzisiaj?
O, potrenowane, już jest druga po południu, więc już mam wszystko za sobą i jak mówiłeś na początku, odpoczywamy sobie.
Odpoczywamy sobie. Ja myślę, że ten odpoczynek Ci się należy, bo ten jakby codzienny tryb treningów to jest coś, co Ty jako sportowiec zawodowy no, musisz dotrzymywać. Dla Ciebie to jest ta pierwszyzna, to jak my chodzimy, inni śmiertelnicy chodzą do pracy, do biura albo gdzieś do fabryki, sportowiec jest w pracy, uprawiając swój sport. I o tym trzeba pamiętać.
Dokładnie, dokładnie tak, dokładnie tak. Ten reżim teraz jest oczywiście dość zmieniony tym, jaka jest sytuacja pandemiczna w świecie. Jestem mało w domu, jestem dużo w Pradze, za granicą i tak dalej.
Ale ten reżim jest jakoś stanowiony i oczywiście też chodzę do pracy tak jak <laughs> zwykli ludzie, tyle że do pracy idę na trening, a nie do fabryki.
Park Sikory. Jesteśmy w Czeskim Cieszynie. To jest to miejsce, gdzie też wychodzisz pobiegać, potrenować, trochę zrobić jakąś część treningu, no bo oczywiście za chwilę porozmawiamy o tym, jak ten twój dzień treningowy wygląda, ale tutaj bywasz?
O, tutaj bywam, przede wszystkim tutaj mieszkam, tam kawałek na Dukelskiej <laughs> mieszkam, więc spędzam tu, czy w Cieszynie dużo, dużo czasu i część treningów też, bo jeśli jest okazja na przykład tylko treningu, tylko pobiegać, to nie jadę z tego powodu do Bystrzycy, gdzie mam resztę treningów, ale po prostu pobiegać mogę i tu w Parku Sikory, czy też za granicą w Polsce, dopóki nie zamknęli granicy oczywiście.
Mhm. No właśnie, było Cię widać biegającego po obu stronach Olzy, no teraz musisz się ograniczyć do tego terenu tutaj.
Teraz już tylko po jednej stronie. Miałem takie ulubione okrążenie po polskiej i po czeskiej stronie, teraz muszę znajdywać te trasy no tu po czeskiej stronie.
To jaki dystans na dzień dobry?
Na dzień dobry, no tak, żeby tylko tak się trochę obudzić, to około 10 km, że tak powiem.
10 km to jest taka pobudka dla Ciebie.
No, taki średni, średni, średni bieg.
Okej, dobra, ja nie będę w takim razie tego przekładał na mój jakiś tryb spacerowo-treningowy. W każdym razie, Marku, czeski Cieszyn, obok tego miasta trzeba od razu postawić jeszcze Bystrzycę.
Dokładnie, to jest drugie najważniejsze miasto w moim życiu, czy może trzecie, bo jeszcze urodziłem się w Trzyńcu, to jest gdzieś między <laughs> Cieszynem i Bystrzycą, ale w Bystrzycy spędzam bardzo dużo czasu, jest to taki trochę mój drugi dom i przede wszystkim mam tam wszystkie treningi od kiedy poszedłem do pierwszej klasy, to codziennie spędzałem tam kilka, kilka godzin w tym.
Mhm. Od pierwszej klasy szkoły podstawowej.
Od pierwszej klasy szkoły podstawowej, tak.
Od czego zaczynałeś?
No, od pływania i biegania, tak? Każdy pięcioboista zaczyna od tych dyscyplin fizycznych. Duża część pięcioboistów też zaczyna tylko pływaniem, a potem dołącza te pozostałe dyscypliny, ale ja już od początku wiedziałem, że będę uprawiał pięciobój nowoczesny i dlatego było do tego pływania dołączone już i bieganie. A potem z przyrastającym wiekiem oczywiście dołączały się te pozostałe dyscypliny.
Moment, moment, żebyśmy wyjaśnili. Powiedziałeś, że od razu wiedziałem, że będę uprawiał akurat ten sport. Od razu znaczy, że ja nie wiem, miałeś 8-9 lat i mówiłeś sobie, kurczę, mały chłopak jestem jeszcze, ale okej, będę pięcioboistą?
To wiedziałem w sensie, że chodziłem do klubu pięciobojowego, a nie do klubu pływackiego.
Jasne.
Oczywiście to jest ta podstawowa różnica oczywiście.
W tym względzie.
Ale czy ja wiedziałem, że będę pięcioboistą, to raczej wiedzieli moi rodzice, czy tak chcieli oczywiście, bo raczej to dziecko w tych 6 czy 7 latach nie uświadamia sobie, co chce, czy co może robić i ta decyzja w tak niskim wieku należy do rodziców oczywiście.
Okej, okej. Buntowałeś się?
Trochę, <laughs> ale tylko trochę.
Bo to, wiesz, różnie bywa, nie? Że sobie rodzice coś wymyślą, albo jakieś ambicje też swoje gdzieś tam potem spełniają, nie wiem, ktoś na przykład wyśle dzieciaka na fortepian, bo nigdy on sam się nie nauczył i no nie każdy musi zostać wirtuozem, nie?
No tam właśnie miałem szczęście, że nie byłem akurat wirtuozem fortepianu, ale w tym sporcie zawsze mi całkiem nieźle szło, czyli temu dziecku dość pomoże oczywiście motywacyjnie i mentalnie to, że osiąga jakiś sukces, wygra jakieś zawody, ma w domu jakieś medale i to każdemu dzieciakowi musi sprawiać ogromną przyjemność.
Aha. I chwała Bogu. Jasne. Okej, czyli bieganie, pływanie w Bystrzycy, w Bystrzycy także jeździectwo. Tam jest stajnia.
Dokładnie tak. Tak, jest zbudowana stajnia, całkiem nowa, może jakieś 5 czy 6 lat, może tam stoi. Zbudowało ją Vitality Slesko i jesteśmy im za to bardzo wdzięczni, bo oczywiście nam to ogromnie pomaga, że mamy taką luksusową stajnię 100 metrów od basenu.
Czyli mamy te trzy dyscypliny, brakuje nam jeszcze dwóch. Chodzi oczywiście o szermierkę. To też Bystrzyca?
Tak jest. Też Bystrzyca i trochę pomagamy sobie treningami w Polsce, bo w Polsce jest szermierka o wiele, wiele bardziej rozpowszechniona niż u nas w Czechach i w każdym mieście jest jakiś klub szermierczy, a my jeździmy konkretnie do Gliwic, jest to jakieś 90 km raz w tygodniu, jeździmy tam na treningi, żeby oczywiście trenować z zawodnikami na jak najwyższym levelu, tak?
Aha. Okej.
Tam oczywiście chodzi o ten sparring, to jest to najważniejsze. Więc jeździmy do Gliwic, ale u nas w Bystrzycy też szermieramy przyjeżdżają, jak na przykład pięcioboiści z Rożnowa, czy też z naszymi młodszymi kolegami też czasami powalczę. Ale szermierka nie składa się oczywiście tylko z tej walki, ale też z różnych ćwiczeń z trenerami, ćwiczeń na nogi, na technikę i tak dalej, więc to nie chodzi tylko o tę konkretną walkę.
Rozumiem. No i nie możemy zapomnieć o strzelectwie.
Dokładnie tak.
To gdzie trenujesz? Chyba nie gonisz tutaj ze strzelbą <laughs> po parku Sikory.
Strzelectwo też w Bystrzycy. <laughs> Tutaj w Cieszynie nie, ale w Bystrzycy mamy strzelnicę jak zewnętrzną, tak wewnętrzną i mamy te warunki do trenowania tego strzelectwa mamy praktycznie idealne, bo możemy wybrać sobie, gdzie chcemy trenować.
Mhm. Od kiedy to strzelectwo trenujesz, to ten już mały chłopak dostaje...
Myślę, że w jakichś 9-10 latach chyba dostałem już ten pistolet do ręki.
Aha.
To jest pistolet pneumatyczny, czy wtedy to był pistolet pneumatyczny, czyli całkiem niegroźne.
Jasne.
Oczywiście boli, kiedy się w kogoś trafi, ale raczej nie <laughs> jest to broń śmiertelna. A teraz w ogóle się to zmieniło, bo my już to strzelectwo mamy połączone z bieganiem od kilku lat i te bronie już nie są nawet pneumatyczne, są to bronie laserowe, czyli praktycznie nie można tym...
Mhm. Pozwolenia nie musisz mieć.
Nie, żadnego. <laughs>
<laughs> Dobra, poskładaliśmy do kupy te 5 różnych dyscyplin. Dla laika w ogóle patrząc na ten zestaw tych różnych dyscyplin w ramach pięcioboju nowoczesnego, no to może się wydawać, kurczę, Jak to wszystko połączyć, nie? To ten sportowiec musi być wszechstronnie też rozwinięty i mięśniowo także.
No właśnie, i to jest najtrudniejsza część na tym pięcioboju, żeby poskładać ten trening tak, żeby być jak najlepszym pięcioboistą.
Aha.
Bo oczywiście nie ma problemu z tym zrobić z kogoś dobrego biegacza, tak? Biegasz, biegasz, biegasz i tyle, ale w tym pięcioboju trzeba być dobry w każdej z tych dyscyplin i od tego mamy trenerów, którzy są bardzo dobrymi specjalistami właśnie w tym kierunku i wiedzą, jak ten trening poskładać tak, żeby dawał jakiś sens i wyciągnąć z tego zawodnika to najlepsze.
To jak w takim razie wygląda ten Twój tydzień treningów z dnia na dzień, jak rozwijana jest no, ta różnorodność oczywiście w tych dyscyplinach?
No już jak powiedziałeś ty sam, to bardzo ważną częścią tego przygotowania jest przygotowanie fizyczne, jakieś umięśnienie i tak dalej. Czyli ten sportowiec musi być przygotowany dobrze fizycznie i od tego odwija się to, że każdy dzień mam jedną z tych dyscyplin fizycznych jako główną część treningu, czyli jest to albo pływanie, albo bieganie, a do tego dołączane są te dyscypliny techniczne, czyli jeździectwo, szermierka i strzelectwo.
Mhm. Siłownia też?
Siłownia też, ale bardzo mało, raczej bardzo specjalizowana część umięśnienia, przede wszystkim pływacka, tak, bo te mięśnie raczej do innych dyscyplin niż do pływania tych mięśni nie potrzebuję. Na odwrót, gdybym był za bardzo umięśniony, to przy bieganiu oczywiście by mi to przeszkadzało, tak, potrzebuję być jak najlżejszy i jak najsilniejszy.
Mhm, mhm. <laughs> Także na to trzeba uważać oczywiście.
<laughs> Dokładnie tak, no. I tych treningów, żebym tak powiedział, to jest około 5-6 godzin dziennie.
Mhm.
Godzina do dwóch jest właśnie jedna z tych dyscyplin fizycznych, która tworzy ten fundament tego codziennego treningu, a do te
To o której wstajesz?
treningi mam zwykle na 9:00.
Na 9:00. Potem do obiadu?
No powiedzmy do południa mam jakieś 2-3 godziny takich lżejszych treningów, na przykład tylko albo lekki bieg, albo jakieś ćwiczenia do szermierki, potrzebne do szermierki, jazda konna zazwyczaj bywa do południa, a ta główna część odbywa się po południu, kiedy właśnie przychodzi ten twardy trening fizyczny.
Mhm. Okej. I potem wieczory wolne?
Wieczorem wolne, no może jakaś regeneracja, fizjoterapia, masaże, sauna i tak dalej, to jest szalenie ważna, szalenie.
Co z weekendami?
Z weekendami, w weekendy mam w sobotę tylko, najczęściej mam w soboty lekki bieg, a w niedzielę mam wolne na szczęście.
Dobra, i dzisiaj masz trochę wolnego, oczywiście, bo jesteś po zawodach. Za chwilę o tych zawodach porozmawiamy, ale dodajmy jeszcze kwestię właśnie zaplecza, bo powiedziałeś, czeski Cieszyn to możesz sobie pobiegać, Bystrzyca, pływanie, jeździectwo, strzelanie, ale wszystkie te dyscypliny łączą się idealnie w tym treningu bezpośrednio w ośrodku szkoleniowym, tak? I ty masz ku temu okazję, bywasz z tygodnia na tydzień, jeździsz do Pragi teraz w tym No, w trybie, jak wiemy oczywiście, w tej rzeczywistości pandemicznej, kiedy też tak po prostu nie można sobie wejść na basen, czy nie można do sali gimnastycznej wejść i trenować.
No jasne, no ta sytuacja, która teraz jest, jest dla nas bardzo niekorzystna, czy konkretnie dla mnie, bo chociaż jestem profesjonalistą, to wyjątku wchodzenia na basen oczywiście nie mam, więc tutaj w Bystrzycy u nas do basenu wchodzić nie mogę, nie możemy też wchodzić do środka, do sal gimnastycznych.
Mhm. Ciekawa jest, przepraszam, ta różnica też, bo gdybyś przeszedł na drugą stronę zaolzie i byłbyś członkiem kadry <laughs> profesjonalnej, no to oczywiście podlegałbyś tym wyjątkom i mógłbyś popływać.
No właśnie, no tu niestety nasz rząd się ustawia do tej sytuacji tak, a nie inaczej, <laughs> więc niestety z tym.
<laughs> Jasne. No moglibyśmy oczywiście tych zestawień więcej w różnych sferach życia porobić.
<laughs> Jasne, oczywiście prawdopodobnie większość z nas nie jest zadowolona z tym, jak to u nas w Czechach teraz wygląda, ale jest to coś, z czym my za wiele nie zrobimy.
<laughs> Żyć trzeba.
Żyć trzeba dokładnie, no i żyję teraz tak, że często bywam w Pradze, gdzie jest największy ośrodek pięciobojaski w Czechach, Dukla Praha, gdzie jestem zatrudniony praktycznie i oni pozwolili mi na to, żebym nie musiał trenować tam codziennie, że mogę bywać w domu, że praktycznie wszyscy, którzy są zatrudnieni w Dukli Praga, to mają obowiązek trenowania tam i bycia tam.
Mhm.
Mnie na szczęście udało się z nimi dogadać na warunkach takich, że mogę trenować spokojnie tu u nas. Ale teraz ta sytuacja <laughs> na to nie pozwala, więc bywam tam często, a tam na szczęście wyjątek jest praktycznie ze wszystkiego. Możemy chodzić na basen, możemy normalnie chodzić do siłowni, możemy normalnie.
I wszystko w jednym kompleksie.
Wszystko w jednym kompleksie, oprócz jeździectwa, które tam w Pradze trenuje się w Podziebradach. Wszyscy dojeżdżamy do Podziebrad, gdzie jest duża, duża stajnia i z którą pięciobojarze współpracują już dużo, dużo lat i mamy z tym dobre doświadczenia.
Mhm. Rozumiem. Zatrudniony w Dukli Praga i oczywiście członek kadry narodowej Republiki Czeskiej. Jak duża jest w ogóle kadra pięcioboistów?
Kadra pięcioboistów, którzy są zatrudnieni, że tak powiem, jest nas około 8. Wydaje mi się, że teraz jest 8 pięcioboistów, którzy są zatrudnieni i robią to na poziomie profesjonalnym. Oprócz tego oczywiście są młodsi koledzy, którzy są w kadrze na przykład juniorskiej, czy jeszcze młodszych, ci zatrudnieni nie są, ale jeśli policzyć wszystkich zawodników, którzy jeżdżą na Mistrzostwa Europy, Mistrzostwa Świata, włącznie z juniorami, łącznie z tymi młodszymi, to może jest to około 30-40 osób, którzy mają te ambicje, żeby uprawiać ten sport na jakimś profesjonalnym levelu.
Mhm. Czyli dość elitarny sport.
Bardzo, bardzo elitarny sport. No przede wszystkim dlatego, że co tu gadać, jest to dość finansowo trudne. Nie dla tych poszczególnych rodzin, ale po prostu dla tego związku, tak? Trzeba każdemu zawodnikowi płacić treningi jeździeckie, co kosztuje, trzeba kupować każdemu pistolet, może nawet dwa pistolety na osobę i tak dalej.
Mhm.
I to kosztuje ogromne pieniądze. I oczywiście Tych młodszych zawodników, tych powiedzmy około tych 10 lat, to są setki, tak?
Mhm.
A potem z nich są właśnie wybierani ci, którzy mogliby reprezentować nas też na międzynarodowym levelu, bo te treningi, czy całokształt tego tworzenia zawodnika polega na tym, że jak już powiedziałem na początku, dołączają się następne dyscypliny do tego biegu i pływania, które są akurat, że tak powiem, finansowo najmniej, no dokładnie.
Tak, obciążające.
I potem z tym, jak dołączałem się do tego reszta tych dyscyplin, to wybierane z tych dzieci są te, które są najbardziej utalentowane.
Treningi treningami, a co z dietą? Czy pięcioboista musi też sobie odmawiać różnych rzeczy? Jak to wygląda?
No to czegoś trzeba oczywiście sobie odmawiać, ale na szczęście nie uprawiam ani kulturystykę, ani nie jestem gimnastą, więc nie liczę kalorii, nie, na szczęście nie.
Nie liczysz kalorii?
No, do takiego momentu mam nadzieję nigdy w moim życiu nie dojdzie, bo <laughs> nie byłbym prawdopodobnie w stanie tego wszystkiego dotrzymywać. Oczywiście staram się jeść zdrowo, nie nadużywać słodyczy, alkoholu i tak dalej oczywiście, więc staram się w ogóle prowadzić taki zdrowy styl życia, tak, no i to mam nadzieję,
No ale gdyby się zdarzyło, jak już otworzą restaurację, żebym cię zaprosił na żeberka z piwem, to byśmy poszli.
na pewno.
Super. <laughs> To trzymajmy się tego.
<laughs> Mam nadzieję.
Oby jak najszybciej można było to zrealizować.
Nie mogę się doczekać <laughs> i liczę z tym.
<laughs> Aż mi zaburczało w brzuchu, mam nadzieję, że <laughs> mikrofon tego nie zebrał. Marku, zawody. No bo nie łudźmy się, możemy sobie o tych treningach gadać długo, ale przecież chodzi o to, żeby zdobywać, żeby mieć wyzwania, nie?
Właśnie, jesteśmy zawodnikami. No.
Zawodnik cały czas zmierza w kierunku zawodów, wyników i tak dalej. Jak to jest teraz w ogóle z zawodami w tej sytuacji, jaką mamy dookoła?
No na szczęście teraz już to się wszystko rozkręca, już mamy za sobą pierwszy Puchar Świata, ale ostatni rok był w tym kierunku szalenie, szalenie trudny dla nas. Dokładnie, praktycznie dokładnie przed rokiem to wszystko się zaczęło, myślę, że 15 marca wróciliśmy ze zgrupowania z Barcelony o kilka dni wcześniej niż było zaplanowane, bo u nas oczywiście wprowadzono stan wyjątkowy i musieliśmy szybko wracać i nikt nie wiedział, co się będzie dalej dziać.
Mhm.
Dotyczyła nas wszystkich obowiązkowa kwarantanna po tym powrocie.
Nie dokończyłeś tamtego pobytu tam.
Tego pobytu tam nie dokończyliśmy i w ogóle taka ta niepewność, nie wiedzieliśmy, czy te zawody będą, czy nie będą, jak groźny ten wirus jest, czy nie jest.
Mhm.
To było to dla nas szalenie trudne. No i potem oczywiście to, że tego sezonu praktycznie nie było, były odłożone Igrzyska Olimpijskie, to dla nas było psychicznie bardzo, bardzo trudne, bo byliśmy wszyscy do tego sezonu przygotowani, tak? Trenowaliśmy całą jesień, całą zimę i praktycznie całą wiosnę. Przygotowaliśmy się do tego najważniejszego sezonu, sezonu olimpijskiego jak najlepiej. Włożyliśmy do tego ogrom pracy, który praktycznie poszedł w niwecz.
Ale jak mówię, teraz już się to rozkręca, teraz już się to rozkręca i mam nadzieję, że już wychodzimy na prostą.
Pozbierałeś się z tego? Jesteś teraz po zawodach, bo patrzyłem na twój Instagram. Trochę się coś nie udało, nie? Nie dogadałeś się z koniem ponoć.
No tak, to wyszło trochę nieszczęśliwie, chociaż myślę, że byłem przygotowany do tych zawodów świetnie i to też pokazywałem do pory niż <laughs> było trzeba przejechać parkur, gdzie wylosowałem no, dość trudnego konia i niestety na ostatniej przeszkodzie się zatrzymał, co kosztowało mnie straszny ogrom punktów i nie pozwoliło osiągnąć jakiegoś dobrego wyniku na papierze, to znaczy w wynikach oczywiście w kolejności, bo ja tak ogólnie to z tymi zawodami jestem dość zadowolony, bo pokazywałem, że naprawdę jestem przygotowany bardzo dobrze, ale niestety nie udało mi się to przenieść do jakiegoś lepszego wyniku na papierze.
Mhm.
No.
No to się wszystko może zdarzyć oczywiście, bo ten sportowiec rzeczywiście czuje, że jest na jakimś poziomie, że się przygotował. Mentalnie też, no bo ta psychika jest niesamowicie ważna.
Oczywiście, bardzo ważne.
I potem się okazuje, że jednak koń źle wylosowany, bo to, dodajmy, ty sobie nie wybierasz takich rzeczy, no nie?
No tak, te konie losujemy, ale oczywiście ja nie mówię, że to była wina tylko tego konia, tak? Ja mogłem też prawdopodobnie zrobić coś lepiej, chociaż nawet obiektywnie ten koń był szalenie trudny do przejechania, bo przede mną go jechał zawodnik z Austrii, który jest na polu pięcioboistów prawdopodobnie najlepszym jeźdźcem i zdobył w tej dyscyplinie tak samo punktów jak ja na tym samym koniu, więc w sumie nie mam czyste, że byłem przygotowany dobrze, niestety tym razem się nie udało.
Mhm. I to były pierwsze z zawodów Pucharu Świata w tym sezonie?
To były pierwsze z zawodów Pucharu Świata w tym sezonie, z tym, że liczony do tego sezonu jest też Puchar Świata z przed roku, który zdążyliśmy jeszcze tak, zdążyliśmy jeszcze jedne zawody przed tym koronawirusem.
Okej. Po tej przerwie. Rozumiem.
Tak.
No i przypomnij, gdzie to było?
To było w Kairo.
Dobra, i jeszcze teraz znowu kolejne ważne punkty w Twoim kalendarzu sportowym, bo my nagrywamy tę naszą rozmowę przed Twoim odjazdem. Odjazdem do Sofii.
Tak, za kilka dni wjeżdżamy do Sofii, gdzie czekają nas kolejne dwa zawody Pucharu Świata. Mamy tam i trzeci, i czwarty Puchar Świata będzie zupełnie na tym samym miejscu, więc nawet między tym nie lecimy do domu, zostajemy w Sofii, będziemy tam jakieś 2 tygodnie i tam będzie bardzo ważne pozbierać jak najlepsze wyniki, żeby istniała jeszcze jakaś szansa kwalifikować się na finał Pucharu Świata i zdobyć jakieś punkty w olimpijskim rangu.
Mhm.
Chociaż ta kwalifikacja po tym wyniku, który zdobyłem w Budapeszcie na tym zeszłym Pucharze Świata jest już dość mała.
Aha, czyli te Twoje marzenia o olimpiadzie już się zweryfikowała rzeczywistość, gdzieś już odsunęły się?
No, odsunęły zupełnie nie, bo oczywiście jest to sport i może wydarzyć się zupełnie wszystko, ale te szanse są już raczej matematyczne niż praktyczne.
Jasne.
Byłby to taki mały cud sportowy.
Cuda się zdarzają. Ja trzymam kciuki oczywiście za to, żeby taki cud się zdarzył.
Dokładnie. Dzięki.
Ty, wiadomo, Teraz coś się nie uda, ale udać się może za parę kolejnych lat. Jak w ogóle wygląda ta kariera pięcioboisty? Ty jesteś oczywiście sportowcem teraz. Ile masz lat, przypomnij mi?
23.
23 lata. Do kiedy możesz ten sport uprawiać? Plus minus. Jakie są realia?
No, realia są takie, że bardzo długo. Najstarsi pięcioboiści, którzy są jeszcze w tym topie światowym, mają około 35-6 lat, więc jeśli bym chciał, to ta kariera może jeszcze trwać 10, nawet więcej lat.
Aha. Ciągle mówimy w kategoriach wszystko przed tobą.
Dokładnie tak, jestem jeszcze bardzo młody i jeszcze kilka cyklów olimpijskich mogę zdążyć.
Świetnie. Obyśmy też się spotykali w kontekście takiego pewniaka też, kiedy <laughs> będziesz mógł widzom głos.live powiedzieć: słuchajcie, mam tutaj już przepustkę na olimpiadę, trzymajcie za mnie kciuki.
Też mam taką nadzieję. Może już za 3 lata.
Ja Ci tego życzę oczywiście, no ale olimpiady olimpiadami, zawody zawodami, życie też się toczy dalej. Też trzeba mieć w zanadrzu jakieś pomysły na to, co robić, kiedy mi nie wyjdzie. Myślisz czasami o tym też w tej perspektywie, że mógłbyś robić też coś innego w życiu?
Oczywiście sport nie jest najważniejszą rzeczą na świecie. <laughs> Nawet dla nas, dla sportowców jesteśmy tylko ludziami i mamy ważniejsze sprawy na głowie, takie jak rodzina, zdrowie i tak dalej.
Mhm. Mhm.
Tak, to sport,
No ale zawodowo, na przykład przypuśćmy, kończysz karierę i co? Zostajesz w kadrze trenerskiej? Jak sobie wyobrażasz takie rzeczy?
prawdopodobnie nie, prawdopodobnie podążę zupełnie, zupełnie inną drogą.
Aha.
Nie będę jeszcze zdradzał konkretnie jaką, ale
<laughs> Okej. Jakiś plan gdzieś tam jest.
nie, plan jest i nie widzę samego siebie całe życie w tym kręgu sportu.
Rozumiem, rozumiem. No to żeby Ci się to udało, mocno trzymam kciuki.
Dziękuję.
No i powiedzmy jeszcze, bo przed chwilą wspomnieliśmy przy okazji Twoich przygotowań do jakichkolwiek zawodów o tej sferze ludzkiej psychiki. Masz jakieś takie swoje przepisy na to, jak przygotować się, co zrobić, nie wiem, puścić sobie dobry film, przejść się na spacer i masz jakieś, nie wiem, ćwiczenia motywujące, uspokajające. Jak to wygląda od tej psychicznej właśnie strony?
No tak, ta psychiczna strona, zwłaszcza w pięcioboju, jest bardzo ważna, bo przy tej szermierce, tak trzeba być mentalnie do tego nastawiony jak najlepiej. Ja współpracuję z psychologiem sportowym i mam jakąś taką serię różnych ćwiczeń, które pomagają mi się lepiej skupić i wyłączyć te negatywne myśli albo zmienić je na te pozytywne.
Mhm.
Ale w ogóle to przygotowanie mentalne tego zawodu trwa już kilka dni, może nawet tygodni przed tym wyścigiem. Trzeba się do tego dobrze nastawiać długotrwale, a nie jakimiś konkretnymi ćwiczeniami przed tym wyścigiem.
Myślę w ogóle, że to Twoje doświadczenie sportowe, nie tylko Twoje, ale generalnie sportowcy potem przenoszą te swoje treningi, doświadczenia, metody, tak jak mówisz, tej sfery psychiki, także do życia innego, czy do innych sfer, nie wiem, do biznesu, że ktoś na przykład ma potem parcie żeby osiągnąć sukces i tak dalej, i tak dalej. Więc to, co robisz teraz, to jeszcze nie wiadomo, w czym ci się może przydać.
No dokładnie, właśnie dlatego nie boję się jakiejś kariery poza ten sport, bo wiem, że sportowcy są ambitni i zawsze dążą do swojego celu i często go osiągają i potrafią się w tym życiu bez sportu odnaleźć, bez jakichś problemów, więc wcale się tego nie boję.
Mhm. Co robi Marek Grycz, kiedy odkłada okularki pływackie albo pistolet?
Gram na PlayStationie.
O! <laughs> Czyli zmieniasz się na świat wirtualny.
<laughs> No dokładnie, ja zawsze byłem miłośnikiem wideogier i jakichś nowych technologii i tak dalej.
Aha.
I teraz jestem już dorosły i rodzice nie mogą mi tego <laughs> zakazywać i mogę grać do woli, że tak powiem.
Teraz sobie odbijasz to.
<laughs> Oczywiście staram się jakoś trzymać to w jakichś
Nie zarywać nocy, nie?
normalnych dawkach czasowych. Dokładnie tak i ja nie ukrywam, że kocham to.
To co byś polecił? Jaką grę w ostatnim czasie?
My gramy gry multiplayerowe Call of Duty z kolegami.
A, pamiętam jeszcze, ale to chyba jakieś wersje na pecety w starych czasach.
No możliwe, teraz mamy już bardzo nowe.
Call of Duty, jasne, było coś takiego.
Zresztą ja jestem ogromnym fanem właśnie PlayStation, jak już powiedziałem, i teraz pokazała się na świat nowa generacja PlayStationa. Oczywiście od razu zakupiłem i bardzo się tym cieszę. <laughs> Jak małe dziecko, no.
Zabierasz też do Pragi?
O tak.
Czyli kończysz trening, możesz sobie pograć.
<laughs> No dokładnie. No tak, odbijam sobie tym trochę to, że kiedy byłem mały, to nie miałem na to czas, bo oczywiście zamiast czasu wolnego chodziłem do szkoły, a potem trenowałem, a teraz już tylko trenuję i pozostaje mi czas wolny, więc mam też jakiś czas na właśnie na te sprawy.
Jeszcze. <laughs> Okej, to w takim razie zagraj jakąś porządną partię przed twoimi zawodami w Sofii, żeby się rozerwać.
<laughs> Dzięki.
No a potem już koncentracja rzeczywiście na tych zawodach. Mocno trzymamy kciuki.
Dziękuję bardzo.
No i co? Do zobaczenia może też w Parku Sikory gdzieś jakiś taki trening.
Bardzo prawdopodobnie. Myślę, że się jeszcze zobaczymy.
Mnie by się szczerze mówiąc przydało trochę poruszać, więc <laughs> może byś mi powiedział, jak to zrobić, żeby sobie nie zaszkodzić.
<laughs> Dobra.
Dzięki wielkie. Szanowni Państwo, Marek Grycz był gościem Głosu Brandysa. Polecamy kibicować naszemu pięcioboiście. Zerknijcie czasem też na Facebooka i Instagram Marka Grycza. Tam zawsze można zobaczyć jakąś fotkę z zawodów. Chyba najbardziej efektowne są te w stroju szermierza.
Na pewno, na pewno. Nawet dzięki temu, że mamy świetnego, świetnego fotografa, który jeździ z nami na zawody i on robi naprawdę fantastyczne zdjęcia.
Kibicujemy, trzymamy kciuki. Do zobaczenia znowu za tydzień. Głos.live, Głos Brandysa, zawsze w piątki wieczorem premierowe odcinki. Korzystajcie, drodzy Państwo, z tej pięknej pogody, a my sobie jeszcze trochę poleżymy.